Minecraft Hardcore, tryb przetrwania w Minecrafcie, w którym mamy tylko jedno życie, czyli śmierć tu definitywnie nie wchodzi w grę. Moim celem będzie stworzenie mnóstwo różnych przeciekawych rzeczy, których jeszcze nigdy się nie podjąłem w tej grze. Nie mów, że umrę. Przypominam, że w hardcora w Minecrafcie grałem ostatni raz ponad 6 lat temu. Czy mi się uda? Zobaczymy. Jeszcze na wstępie chciałbym wspomnieć o zasubskrybowaniu tego kanału. Przebiliśmy ostatnio barierę 280 tysięcy subskrypcji. Wielkimi krokami zbliżamy się do okrągłej cyfry 300 tysięcy subskrypcji. Będzie to wielka chwila w historii mojego kanału. Zasubskrybuj ten kanał, ciebie to nic nie kosztuje, mnie tylko zmotywuje do dalszego działania na YouTubie. Nie przedłużając, jestem Napierak, witam was w nowej serii na moim kanale. Zapraszam do oglądania. Dobra, a więc jesteśmy już na serwerze i zrespiliśmy się na zimie, okej. To ciekawe i to jeszcze na biomie z lodem. Możecie napisać w komentarzu, jaki projekt mógłbym zbudować. Jak słyszeliście we wstępie, zaczynamy serię Hardcore, w której będę budował różne projekty. Prócz budowania robił gigaprojekty, takie na przykład jak zdobyć wszystkie advancementy, które są w grze. Jeszcze nigdy tego nie zrobiłem. Gram w hardcora pierwszy raz chyba od 7 lat, więc zobaczymy, jak to będzie. Tam jest ocean, więc pójdźmy w tamtą stronę. O, kamienista plaża to jest chyba. Czy to jest nowy biom? Zobaczmy. Uwaga. Tak, to jest kamienista plaża. Jest tu strasznie dużo lodu. Jak ogarniemy Silk Touch, to tu wrócimy. O, już widzę pierwsze drzewo, więc możemy tam pójść. Jest to biom zimowy, więc możemy tutaj znaleźć iglo. A iglo byłoby naprawdę akurat przyjemne. Wejdźmy tutaj na górkę, może będzie jakaś wioska akurat. Wioska by nam bardzo się przydała. Wow! Okej, tu jest już jakiś cave'ik pierwszy, to jest 1.18, więc cave'y będą ogromne. Niedźwiedź! Nie, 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 ja nie chcę zginąć w pierwszym filmie od niedźwiedzia, uciekam stąd. <laughs> Nie, no jakbym zginął od niedźwiedzia, to byłby największy mem tej serii, nie. O kurde! Ale to jest potężne! Oj, ale będzie tutaj ciężko, jeszcze nie gram w ogóle na Fullbrightie, ani na żadnej podwiększonej gamie, więc będzie naprawdę trzeba regularnie pochodnie tworzyć i to będzie naprawdę wielkie wyzwanie dla mnie. Ogólnie ja nie jestem speedrunnerem, może speedrunowałem tak sobie prywatnie, ale to było bardzo dawno temu. Co to jest? Nie wiedziałem, że może być taki wielki Ice Lake. Dobra, płyniemy. Jeszcze trzcinę sobie weźmiemy, no tak, na enchant. Muszę sobie przypominać wszystkie te podstawy grania survivalu. Dobra, robimy łódkę. O, tam jest lawa w ogóle, Beż by wskoczył. Dobra, lecimy. Jazda! Jezus, latanie łódką po lodzie jest zawsze satysfakcjonujące. O, a, dobra, wysiadamy i... O, tam jest polanka, ale wejdźmy sobie tutaj jeszcze na górę. Czekajcie, czy to jest ten śnieg, o którym myślę? Spróbujemy.
Nie, to nie jest ten. A! Nie! Dobra, to był ten. <laughs> Iglo! To jest iglo? Tak, to jest iglo! Dobra, mamy fajny start. Dobra, czy jest tutaj ukryte przejście? Jest przejście, dobra. Zbierzemy sobie to wszystko. Łóżko będzie nam tylko potrzebne do przespania nocy akurat. Dobra, są. Ej, mogę właśnie zrobić pierwszy rzadki achievement, który... A nie, jak znajdę wioskę, to to zrobię. W wiosce będzie mi o wiele wygodniej z villagerem, bo zamierzam znaleźć wioskę, by się osiedlić najpierw gdzieś. Dobra. Jakie w ogóle to są piękne góry, patrzcie na to. Na polanie na razie żadnej wioski nie widzę, może jeszcze na tej zimie sprawdziliśmy dosłownie część lecąc tym Ice Lake'iem i Ice Lake jest mocarny strasznie. Idealne to jest, jak znajdę Silk Touch i to w pewnym momencie gry pójdę tam i będę budować właśnie to, na co mam wizję. I serio, obstawiajcie w komentarzach, co będę chciał zbudować z lodu. Tutaj jest ta zima, wybierzmy się na zimę. Czy coś tutaj jest? Jest wiocha! Opuszczona wioska! Co? O kurde! Ale jak opuszczona, to chyba golema nie będzie, nie? Ej, to nie jest opuszczona wioska. To nie jest opuszczona wioska! O kurde! Dobra, <laughs> teraz mam tutaj golema, chciałbym go zabić, ale muszę w 100% się zabezpieczyć przed tym, żeby mnie nie zabił. Proszę, proszę. Dobra, mamy to. Dobra, zdobędziemy w tym momencie swoje pierwsze żelazo. No, to już jest postęp. Ile nam wypadło? 3 żelaza. Jakbym w tą stronę popłynął, zobaczyłbym to od razu. Wezmę mleczyk dla Kubira, dopóki nie mam tarczy żadnej, mógłbym skraftować, ale mogę lepiej zaoszczędzić to żelazo. W ogóle gram hardcore na serwerze i możecie pisać teorię, dlaczego akurat na serwerze gram hardcora. Tak jak mówiłem, widzowie, mam strasznie dużą wizję na tego hardcora i chciałbym ją w całości wypełnić. Mam nadzieję, że moja przygoda nie skończy się tutaj tak szybko. Dobra, idziemy spanko, bo już mogę, tak mi się wydaje. Nie, jeszcze nie mogę, dobra. Dobra, już mogę chyba zasnąć, zobaczmy. Tak, mogę zasnąć. Pierwsza noc na hardkorze. Wioskę będę chciał tutaj zagrodzić tylko po to, żeby wyfarmić tutaj mendingi, nie? No to uznajmy, że to będzie moja pierwsza miejscówka zamieszkania. Możecie też pisać pomysły na to, co ja będę budować w tej serii, bo na pewno będę czytać komentarze, by dostać od was jakikolwiek feedback, bo ja tak naprawdę jestem tak wielkim amatorem w hardkorze, ale po prostu mam na to wizję, będę się uczył, mam nadzieję, że wy mi w tym będziecie pomagać, że będzie tutaj bardzo przyjemna aktywność. Dobra.
Płotki mi się skończyły, wstępnie wygląda to tak już chyba prawie połowę wioski już mamy, więc myślę, że dokończymy to później, ale tam widzę już jakieś jaskinie w tych górach, więc może tam będzie w końcu coś, co będziemy mogli zebrać, ale oczywiście ja gram strasznie bezpiecznie, więc pierwsze co to robię, tarczę. Dobra, stać mnie, można różnym drewnem to robić. Jak mówiłem wcześniej, możecie pisać w komentarzu, co mogę wybudować, co wybuduję na śnieżnym biomie. Będę chciał na pewno przerobić moją pierwszą tutaj wioskę, że te domki będą o wiele większe i lepsze. I na pewno będę robić tutaj te farmy villagerów. Jest żelazo, dobra. Żelazo nam się giga przyda, ale węgiel te jeszcze bardziej, bo tylko pochodnie grają kluczową rolę tutaj. Jezu, ale czuję się jak taki bobasek teraz na tej wersji bez Fullbrighta. Nie czuję się ani trochę pewnie przez to, że mam jedno życie. Grałem naprawdę długo w UHC, ale na 1.18 nie grałem, gdzie są ogromne cave'y, gdzie nagle możesz spaść, przepaść. Ja muszę być najostrożniejszy na świecie. Dobra, jak najwięcej pochodni. Mogłem to przeznaczyć na przepalenie żelaza, ale po co? Lepiej zrobić pochodnie, żebym miał tą jakąś pewną... Aha. Nie, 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 nie. Dobra, proszę, proszę, śnieg. Tego się nie spodziewałem ani trochę. Widzicie to? Jak tu jest ciemno? Weszlibyście tam bez pochodni. No błagam. Jest żelazo, dobra. Jest emerald! Co jest? Jezu. Szkieletorze. Nie, nie mów, że umrę. Dobra. Dobra. Nie, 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 już mi się odechciało. Widzicie, ile on mi serduszek zadaje na hardkorze? Ale to już jest chwila, widzicie? Jakbym nie miał tarczy i bym się nie wycofał, zginąłbym. Nie wiedziałem, skąd on do mnie strzelał, dopiero zauważyłem go, gdy postawiłem pochodnie. Spanikowałem, postawiłem łódkę zamiast postawić tą pochodnię i mógłbym zginąć teraz. Jeszcze brakuje, żeby creeper mi skoczył na głowę i bym umarł. Ta tarcza w ogóle nie daje mi pewności siebie, widzowie. No, tarcza, a jak wbije ci jakiś mob na plecy, przypadkowo bym się spojrzał na Endermana, bym nie był gotowy, to by się tragicznie to skończyło. Nie, chyba nie schodzę głębiej. W następnym filmie z hardcora myślę, że będziemy mogli już zaryzykować i zejść tam niżej. Co myślicie o tym, widzowie? Chcecie, żebym się podjął i zszedł tam? Hardcore to hardcore. Ja nie chcę zaczynać od początku, szczególnie, że mamy już piękny start, mieliśmy iglo na start, mieliśmy wioskę. Dobra, jest więcej żelaza. Może jeszcze uda się wyjść w miarę z jakimś armorem. Nie! Jak to strzela? Dwa są! Ała! Właśnie tak to się dzieje, kiedy gram hardcora. To już 4 serca na... Dobra.
Dobra, mamy to, mamy to. Najbardziej muszę tutaj uważać na creepery. Jak creeper wbije się, a ja nie kliknę tarczy, to jest game over. Okej, tu już dalej nic nie ma. 19 żelaza to będzie kilof, siekierki chyba nie potrzebuję i armor. Dobra, idziemy do góry. Ale wolałbym jeszcze najpierw te mini cave'y poszperać zamiast tych. Nie. Jeszcze ten śnieg. Dobra. Coraz pewniej się czuję na szkielety, jak już to ogarnąłem. No, na pewno będzie ciężko. Jak ja się boję szkieleta, to co będzie, jak ja na smoka pójdę na hardkorze? Jak ja uwielbiam patrzeć się na endermany, ekipa to szczególnie wie, kiedy gramy wspólnie w Minecraft, ale że nie ma odcinka, na którym się nie spojrzę przypadkiem na endermana. Chodźmy tutaj, mam piecyk i zacznę przepalać sobie tutaj żelazo. To będzie mój domek, dobra? To będzie mój domek początkowy, będę mieszkał sobie tutaj z moimi współlokatorami. Możecie ich nazwać, jak będę mieć name taga, to może nazwę ich. Tak jak mówiłem, jest to seria, w której ja mogę porozmawiać sobie na spokojnie z wami, wy możecie porozmawiać sobie ze mną. Będę jeszcze, no właśnie, nie wszystkie w sumie odcinki takie będą, że będą takie luźne, bo będą też takie, na których będę musiał się skupić głównie na projektach, ale pamiętajcie, że gram na serwerze, jak widzicie, że serwer tutaj zapisuje grę, możecie spekulować, dlaczego właśnie gram na serwerze. I dobra, idę kopać drewno. Dobra, mamy już żelazo, więc stwierdzam, że możemy już sobie zrobić początkowe itemy. No to podstawa, żelazny kilof, druga podstawa, wiaderko, siekierki. Dobra, zrobię siekierkę. Tworzymy już większość seta. Spodenki, czapkę. Dobra, mamy już wszystko, co w sumie chciałem zapragnąć, oprócz jeszcze sianka. O właśnie, mamy idealnie dwa żelaza, to przeznaczymy to na motykę. Motyka najlepszy przedmiot w grze, pamiętajcie widzowie. Pójdziemy spać już tutaj. Na sianku pojedynczym, jedna część łóżka lewituje. VVV, nie, nie, proszę. Stary mem odświeżony też z rapy SMP, ale to było z pierwszej wersji. Rozpoczynamy pierwszą farmę. Dobra, mamy farmę skończoną. Golem będzie pilnował, jak coś się zrespi, ale warto. Dwa golemy? O lol. Ej, to jednego moglibyśmy, żeby sobie secika, buciki dokraftować. Jak będziemy już w żelaznym armorze gotowi, to już będzie naprawdę duży postęp. Dobra, weźmiemy jednego. Proszę, tylko żeby dał 4. Dobra. Obity już był. Mam nadzieję, że drugi golem przez to nie będzie mnie atakować. Ile mi dał? 3, no nie! Dobra, pojawią się wie.
Dobra. Muszę grać jak najbardziej, szczególnie że golemy biją tak dużo życia, że prawdopodobnie nawet w żelaznym secie umarłbym na jednego strzała. Dobra, będziemy mieć już full żelaznego armora. Obydwoje trzy dali, ale to jest RNG fatalne. Mamy już cały żelazny set. Jak na tak wolny mój gameplay i bezpieczny, jest to naprawdę duży postęp. Z tej wełny zrobimy sobie dywanki. Dobra, tu będzie pierwsze wejście. Dobra, tam zrobimy drugie wejście do wioski. Że będę musiał jakoś mopki tu sprowadzić, żeby zrobić faremkę. Dobra, tu będzie drugie wejście. Trzecie wejście zrobimy po lewej stronie, ale to już wyżej. Tutaj będzie perfekcyjnie. Dobra, stawiamy dywaniki. Golem na dachu się zrespił. Owieczka, chodź. I tu był kotek w ogóle. Może dla Kubira by się ogarnął. Mamy już ją na swoim terenie, ona raczej tutaj nie zniknie. Aha! No to nieźle. No to szybko straciłem se wodę. Skorzystamy w końcu z tego wejścia pierwszego. Idziemy tutaj i idziemy spać. Dobra. Nastał kolejny dzień. Myślę, że możemy zakończyć ten pierwszy wprowadzający film z hardcora. Mam nadzieję, że wam się spodobał. To co? Zostawiacie 10 tysięcy lajków i nagrywam kolejny film, gdzie już zejdziemy trochę niżej do tych cave'ów. Zaryzykujemy dosyć mocno. Piszcie mi te tipy, żebym mógł wykorzystać je wszystkie w następnym filmie, szczególnie do tych cave'ów. W następnym filmie też bym chciał się wybrać do tego iglo, żeby wrócić po statyw. W następnym odcinku cave'y, a jak wszystko dobrze pójdzie, to może i nether. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, pa pa!